Przypominam sobie to, co się stało. Złożyłem przysięgę, że zemszczę się na rodzinie de la Torre. Na wszystkich jej członkach, po kolei. Na Milagros też? Cudownie. Będzie niewielkie, ale cudowne. O czym ty mówisz? O najważniejszym wydarzeniu w tym domu. O weselu. Od dawna chciałam Cię zapytać. Skąd znasz tego Leoncia, który przyszedł tu wczoraj? Migdaliłaś się z nim? Po Twojej imię nie poznaję, że tak. To była wielka miłość, czy zwykłe bara Co ci przychodzi do głowy? Spokój się, żartowałam. Enerwujesz się w jego obecności, jakbyś go znała. Tracisz czas. Jestem ciekawa. Chyba nie ukrywałabyś tego przede mną. Nie był w tym domu, ale wiele lat temu. Po co? Nie wiem, pewnie po to, żeby porozmawiać z panią Lucresią. Co może go łączyć z państwem? Myślisz, że mam czas na plotki, tak jak ty? Nie jestem plotkarką. Przekazuję informację Fredowi, żeby mógł prowadzić dochodzenie. Na mnie nie licz. Co się stało? Tego się obawiałam. Co się stało? Powiedz, nie możesz opuścić męża. Fakt, że zasługuje na to, ale nie możesz tego zrobić. Nie możesz wpychać go w objęcia tej lafiryndy. Walcz o niego. Nie zależy mi na nim. Niech ona go sobie zabierze. Nigdy nie wybaczę mu zdrady. Nigdy. Kiedy mnie zaoperujesz? Zobacz ten brzuch. A te biodra? Nie lubię twoje krągłości. Obie No dobrze. Wyznaczy dzień. Muszę zarezerwować salę operacyjną. A potem wynajmiemy mieszkanie. Tak. Obiecaj, że zrezygnujesz z zemsty. Chciałbym, ale co mam zrobić, żeby cię przekonać? Nic. Nie pamiętaj, że obowiązuje Cię tajemnica spowiedzi. Nikomu nie możesz o tym powiedzieć. Tylko ty o tym wiesz. Żeby spowiedź się liczyła, musisz okazać skruchę i otrzymać pokutę. Pokutuję od wielu lat. Nareszcie coś się dzieje. Myślisz, że przyszliśmy się zabawić? Spełniamy naszą powinność. Musimy się dowiedzieć, co robi Jaguar. <słuch> Idę do Martina. Chcesz naśladować Milagros? Ubrałaś się tak jak ona. Nigdy nie będziesz do niej podobna. Jestem od niej dużo lepsza. Obserwuj ją i ucz się. Nie mam na to czasu. Muszę coś zrobić. Martin cierpi z jej powodu. Chcesz go pocieszyć? Bardzo, bardzo, bardzo. Nie możesz iść do niego bez powodu. Wymyśl coś sensownego. Algo, limpia Mm -hmm. Ay, Freddy, dlaczego jesteś taki spięty? Que... Przydałby ci się masaż. Mm -hmm. Idziemy? Traficz... Tylko skończę drinka. Mm. Gdzie jest ten facet, który ostatnio stawiał nam piwo? Tak, właśnie, jak go wołają. Tygrys? Jaguar. No właśnie. Co u niego? Odpoczywał w swoim pokoju. Wolisz jego niż mnie? Nie <noise> ja, możesz tak mówić. Salej na twój lip. Dosyć tych w pogaduszek. Moje dziewczyny w muszą w to zarabiać, a nie gadać. Masz rację. Ruszam to do ataku. To I to idziemy. Żadna z nas ci się nie podoba. woli patrzeć, prawda? Ay. Ay, ¿cómo Ciekawe, jak się miewa milordy. No Jeśli a a nie wróci. zadzwoni, to pójdę ją odwiedzić. Mucho, Bardzo cierpiałam mm. przez Fernandę. Ay, no nie zniosłabym tego, żeby serfion zadawał się z inną kobietą. To mnie martwi. Wiesz, jacy są policjanci. Nie wszyscy, claro, ale. Martwię się o siebie. Przecież chciałaś, żebym się zakochała. Tak, ale nie chcę, żebyś Nie chcę, żebyś cierpiała. Chcę, żebyś miała kogoś przyzwoitego, a nie faceta, który się łajdaczy z belekiem. Nie strasznie. nie jest On Obiecał, że będzie mi wierny. Co ci jest? Nie możesz się zdecydować? Nie ma sprawy. Dostaniesz dwie w cenie jedną. A może klient ma inne skłonności? Czego ty chcesz? Nie lubisz kobiet? Ale lubię. Często tu przychodzisz, ale żadnej nie wypróbowałeś. Czego chcesz? Towarzystwo, jak wszyscy. Tobie chodzi o coś innego. Zadajesz zadajesz pytania. Zawołaj Jaguara. On szybko wyciśnie z ciebie prawdę. Jaguara? Sí? Tak. Eso dije. Ay, tu sabes, Przecież co wiesz, wiesz, że to wpada w czoł z byle No właśnie. To nie będzie konieczne. Pójdę z nią. Ale nie lubię, kiedy się mnie pogani. W tym biznesie trzeba bardzo uważać i wystrzegać się policjantów. Czy ja wyglądam na policjanta? Nie, ale nigdy nie wiadomo. Teraz już wiesz. Chodźmy. Nie przekonasz mnie. Mówiłaś przecież, że ile ktoś jej ktoś zaskakiwałaś. Ona rzucała ci wyzywające spojrzenie, tak? Przekonam. Rozumiesz? Chcę, żebyś zrezygnowała z walczą. A właśnie to zamierzasz zrobić. Czy nie walczyłam? Za mało. Musisz zachować zimną krew. Lekarz Juan wróci do domu, musi zostać najczulszą i najbardziej kochającą żonę na świecie. Nie będzie czegoś podejrzewał? Musisz ponownie zdobyć jego serce, żeby wrócił na drogę cnoty. A kiedy już będzie jadł cię z ręki, wyrzucisz go z domu. Albo z nim zostaniesz, zrobisz co zechcesz. Mówiłem ojcu, ale Boże, masz rację, ale macie dużo szczęścia. Gdyby ktoś inny nie zrezygnował ze ślubu, musielibyście czekać co najmniej trzy miesiące. E, Jesteś pewien no? ojcze? Za osiem dni? Tak. Zdążycie? Sí, tak, ślub ma to być to bardzo skromny. Mam nadzieję, że stan zdrowia mojej matki się nie pogorszy. Nie mów tak. Zaufaj Bogu. Pomodlę się za jej zdrowie. Dziękuję. Cześć, to ja. Co za niespodzianka? Co tu robisz? Cześć.